Ursus sto sześćdziesiąt cztery. Iwona. A! Kurde, pamiętam jak za dzieciaka ogólnie mój dziadek jeździł kombajnem i takie, z takiej rury, widzowie, nie wiem jak się nazywa profesjonalnie, a z takiej rury z kombajna szło takie... Kurde, jak, jak to powiedzieć wam, widzowie? Jak jedziesz kombajnem i z takiego jakby masz taką rurę z boku i tak...
Halo?
Halo, dobry wieczór.
Dobry wieczór.
No, dzwonię, dzwonię w sprawie ogłoszenia z O L X-a.
Tak.
Yy, Ursus.
Tak, tak, aktualny, wystawiony.
Yy, no to po prostu, no jestem zainteresowany, tak?
Mhm. No był ten, tam tata go kupił i tak teraz sobie zmieniamy, bo tam na zatory trochę nowsze, bo tak trochę dalej pola i tak trochę na zawodu i teraz trzeba powiedzieć i...
No tam, tam, tam. Tam, tam, tam. Mów pan, mów pan normalnie po polsku, weź pan telefon normalnie, a nie, bo ja pana w ogóle prawie nie słyszę, a pan tam, tam, tam coś pan pieprzy. Znowu kolejny łaszczyk.
Jakie właśnie, o co panu chodzi?
Słabo pan mówi, problemy z dykcją. Normalnie pan mówi, jak coś sprzedajesz na O L X-ie, to mów normalnie, a nie tam, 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 to kurwa. Chłopie, ty jesteś bokserem? Mówisz po polsku, sprzedajesz się? Znaczy, rolnictwo? Co to odpierdalasz? Mów normalnie, chcę kupić od ciebie z ogłoszenia sprzęt za konkretne pieniądze. Mów normalnie, a nie kurde miałżysz pod nosem.
<clears throat> No to mówię, że jest na sprzedaż, no proste, no.
Kurwa, kolejny łaszczyk. Ile tych łaszczyków jest na O L X-ie dzisiaj? Chłopie! Mów normalnie po polsku! Ja.
A co pan chce wiedzieć?
Na przykład tak, tak jak mówisz, po ile, po ile, ile chcesz za ten sprzęt?
No jest napisane cena.
No cena jest z-, wygórowana jest.
pięćdziesiąt dwa pięćset. A no to taka jest.
Ja. Mm. Ty jesteś zamulony, człowieku. Naprawdę yy, nie chcę mi się z tą rozmawiać. <laughs>
No do, do usłyszenia. Na razie.
No, no, na razie. Widzowie, głos, znowu głos jak łaszczyk, ale jeszcze gorzej zamulony. To jest, jest przesada, widzowie, no. Czekajcie, ja muszę dalej dzwonić, widzowie, ale to jest naprawdę przesada.